Witajcie. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony dobroci, tak zwanej dobroci i temu, czemu dobrzy ludzie bardzo często ciężko chorują, mają najróżniejsze nieprzyjemności życiowe i stosunkowo często też krócej żyją. Nie wiem, czy nurtował Was ten temat, mnie tak. Uważam, że jest to dosyć ciekawe. Zacznijmy od tego, co my w ogóle postrzegamy, rozumiemy jako dobroć, jako takiego dobrego człowieka. Podczas mojej praktyki, kiedy w czasie sesji ktoś mówi mi o jakimś dobrym członku swojej rodziny, to zawsze padają słowa: o, to była taka dobra osoba, bo wszystkim dookoła pomagała. Zawsze można było na nią liczyć, nigdy nie odmawiała, pomagała całej rodzinie, wspierała sąsiadów, przyjaciół, całą społeczność i tak dalej. Nigdy się oczywiście nie gniewała, zawsze miła, zawsze serdeczna, zawsze spokojna. I jest to tak mocno w nas zakorzenione, ten zestaw cech dobrej osoby, że wydaje nam się całkowicie naturalny. Tymczasem naturalny nie jest. W ogóle nie jest. Kto ma dzieci, ten wie, że przychodzimy na ten świat nastawieni na zaspokajanie swoich potrzeb. To jest naturalne. Zaspokajanie swoich potrzeb i kiedy ja mam zaspokojone moje potrzeby, to mogę dzielić się z innymi. Tymczasem przez wieki było dokładnie na odwrót. Dzieci stanowiły taki, może dodatek to jest za dużo powiedziane, ale inne było podejście do dzieci niż obecnie. Dzieci były na drugim miejscu, rodzice byli na pierwszym miejscu, teraz się to przesunęło, teraz my patrzymy, stawiamy sobie dziecko na takim piedestale i budujemy całe życie dookoła niego. Wydaje mi się, że obie skrajności nie są najlepsze, gdzieś tam ta droga środka, jak we wszystkim jest optymalna, no ale takie zjawisko jest. I teraz nie mówię tego, żebyście mieli takie poczucie, że o, to moi rodzice albo wcześniej dziadkowie moich rodziców skrzywdzili, bo nie poświęcali uwagi, bo to dziecko musiało się dopasowywać i spełniać potrzeby rodziców, bo musiało się opiekować młodszym rodzeństwem, pomagać w gospodarstwie i w ogóle generalnie tego dzieciństwa nie było. Bo to nie o to chodzi, żeby teraz mieć jakieś, szukać winnych. To takie były czasy, każde pokolenie daje z siebie to, co może. To, co może, to, co ma. Takie zasoby, jakie w sobie po prostu ma. Jak czegoś nie ma, to dać nie może.
Tak było i po prostu tak się w nas zakorzeniło, że do tej pory, mimo że czasy są już inne, to mamy gdzieś takie przeświadczenie, że aby być dobrym, to trzeba być na 100% dla innych i w związku z tym nie dbać o siebie. Bo nie jest możliwe, żeby zaspokajać potrzeby wszystkich osób dookoła i zadbać o siebie w takim samym stopniu. Po prostu już brakuje na to siły, jeżeli na pierwszym miejscu stawiamy inne osoby, a siebie na końcu. Natomiast to, na co chcę zwrócić waszą uwagę, to to, że właśnie ta dobroć, ta tak zwana dobroć, czyli to pomaganie, to stawianie innych na pierwszym miejscu, a siebie na drugim, to jest nic innego jak sposób na zdobycie miłości otoczenia. Czyli jeśli ja będę taka dobra, będę tak dbać o wszystkich, to będę przez nich kochana. I tutaj jest pies pogrzebany, bo kiedy ja właśnie staram się być taka dobra, taka pomocna, taka zawsze dla innych, a w oczekiwaniu, że będą mnie za to kochać i nie dostaję z drugiej strony tej miłości, no to co? No to rodzi się we mnie ogromna frustracja. To rodzi się ogromna uraza do tej osoby, która nie odpowiada miłością na moje starania. To rodzi się ogromny gniew. Ale nie wypowiem tych wszystkich emocji, no bo przecież jestem taką dobrą osobą, która nie może się gniewać, która do tego stopnia jest przyzwyczajona, że żeby nie mówić tak zwanych złych emocji, nie wyrażać tak zwanych złych emocji, że jak tylko chce mi się ten gniew ulać, to od razu gula w gardle, stąd zresztą choroby tarczycy, takie popularne wśród kobiet, powszechne wśród kobiet. I ten gniew z powrotem się cofa i uraza rośnie i rośnie i taka jest ubijana latami. No i co się dzieje? Ponieważ świat zewnętrzny jest niczym innym jak odbiciem naszego wnętrza. Co na zewnątrz, to wewnątrz. To kiedy taka dobra osoba latami ugniata w sobie urazę i gniew do otoczenia, które nie odpowiada miłością na jej starania, To zaczyna spotykać na swojej drodze ludzi, którzy permanentnie ją atakują. A dzieje się tak dlatego, że we wszechświecie nic nie dzieje się przeciwko nam. Wszystko jest dla nas. Więc kiedy mamy taką długo chowaną urazę, nosimy w sobie taką bombę z opóźnionym zapłonem, no to wszechświat, nie chcąc, żeby właśnie działa nam się krzywda, żebyśmy rozwaliły nie tylko siebie, ale również naszych potomków, bo wszystkie takie długo gniecione w sobie emocje bardzo mocno wgniatają się w podświadomość i po prostu idą dalej na kolejne pokolenia. Dlatego notabene właśnie te dobre osoby potrafią bardziej rozwalić, no tak brzydko mówiąc, rozwalić los swoich potomków niż ci wszyscy furiaci. <laughs> Furiaci, złośliwcy i tak dalej. Tak. Więc los, nie chcąc dopuścić do tego, stawia na naszej drodze osoby, które ciągle nas atakują, są tak zwanymi agresorami, tylko i wyłącznie po to, żebyśmy mogli w końcu poczuć ten gniew, który nosimy w sobie. Więc trafiamy na męża lub żonę, furiata, furiatkę, którzy nas będą cały czas tam dogniatać, dogniatać, albo koleżanki, które tam nam natłuką, albo sąsiadów, którzy ciągle będą się z nami kłócić. No po prostu będziemy ciągle spotykać na swojej drodze zagniewanych ludzi, którzy ten gniew będą niby wywalać na nas, a tak naprawdę będą nam pokazywać, co my mamy w środku. Tylko po to będą nas atakować, żebyśmy w końcu poczuły, jacy jesteśmy wkurzeni maksymalnie. I żebyśmy coś z tym zrobili. Ale ponieważ im bardziej ktoś jest miły, <laughs> tym bardziej jest oporny na zmiany, więc my często ignorujemy te sygnały, albo wręcz po prostu dalej idzie proces obrażania się, że kurczę, ja tu jestem taka dobra dla wszystkich, a ci ludzie to ja w ogóle nie wiem, no po prostu co to za potwory. I kiedy ktoś w taki sposób odsuwa od siebie te lekcje, odsuwa tą szansę na skonfrontowanie się ze swoim gniewem, na wyrażenie go, no to nie pozostaje nic innego jak po prostu zadziałanie chorobą, czyli dostaniemy jakąś chorobę, która znowu nam pokazuje, zobacz, tu masz raka, tu masz zapalenie, jakąś chorobę autoimmunologiczną, coś cię zżera od środka, przyjrzyj się temu.
Ale co bardziej oporne osobniki również te sygnały ignorują. No i wtedy nie pozostaje nic innego, jak po prostu zakończyć ich żywot, żeby być może w kolejnej inkarnacji dostali następną szansę. I tak to wygląda, kochani. Dlatego właśnie te osoby, które my postrzegamy jako właśnie takie bardzo dobre, z którymi jest nam dobrze, bo wygodnie. <laughs> Dlatego właśnie często mają bardzo trudne relacje z otoczeniem i dużo różnych chorób. To jest nic innego jak tylko sygnał, żeby skonfrontowały się ze swoim gniewem. A nasz rozwój emocjonalny właśnie przebiega w taki sposób, że dopóki nie skonfrontujemy się z tym, co tak w sobie wypieramy, czyli akurat w przypadku tych bardzo dobrych osób jest to gniew. Nawet furia, bym rzekła, jak tak obserwuję. <laughs> I po sobie też wiem. Dopóki osoby właśnie te dobre nie skonfrontują się z tym głęboko upychanym gniewem, dopóki nie zaczną go wypuszczać z siebie. I tutaj właśnie tego zawsze boimy się najbardziej. Boimy się tego, że kiedy upuścimy trochę, odkręcimy ten zaworek, to te upychane pod ciśnieniem emocje tak nam walną, że po prostu zniszczą nasze życie, bo nagle skłócimy się ze wszystkimi, po prostu relacje nam się pokończą, wszystko się rozwali, Armagedon. Bardzo się tego boimy i dlatego unikamy tego i chcielibyśmy po prostu od razu z tego poziomu tłumienia przeskoczyć do takiego poziomu absolutnej miłości i akceptacji wszystkiego, co się wydarza. Ale nie jest to możliwe, ponieważ my możemy kochać i akceptować świat wtedy, kiedy jest nam dobrze, ale jeśli nosimy w sobie taką bombę, to kiedy tylko pojawi się jakiś zapalnik w postaci osoby bądź zdarzenia, to już nie będziemy mogli się połączyć z tą świadomością, że wszystko jest dla naszego dobra, bo emocje nam na to nie pozwolą. Tylko znowu poczujemy urazę i będzie nas tam szarpać. Dlatego wypuszczanie emocji, zajęcie się tym wulkanem, który w nas drzemie, jest niezbędne. To jest niezbędny krok. Ja to rozumiem, że chcemy go ominąć. Sama też tak miałam, żeby nie dotykać <laughs> tego śpiącego tygrysa.
Ale bez tego się nie obejdzie. I jeżeli nie chcemy wywalać na innych, to musimy sobie poradzić w inny sposób. Ja bardzo polecam sztuki walki. To jest rewelacyjny sposób na wywalanie gniewu. Tylko trzeba trafić na mądrego trenera. Ja miałam to szczęście. Więc polecam wszelkie takie metody pracy z ciałem, żeby tej pary upuścić. Plus stawianie granic i jednak wyrażanie gniewu wtedy, kiedy czujemy do innych ludzi. To jest bardzo ważna, bardzo trudna lekcja. Ale bez tego zawsze będą nas spotykać ludzie, którzy będą nas atakować. Tylko po to, żeby pokazać, co w nas drzemie. Dlatego dla swojego dobra, dla dobra naszych potomków, kolejnych pokoleń, kochani, dokopmy się do tego gniewu. Uświadommy sobie, że to nie świat jest zły, nie ludzie są źli, ci, którzy tam nam dokładają, tylko po prostu nosimy w sobie taki skarbeczek i potrzebujemy się mu przyjrzeć. No. Wszystkiego dobrego.